Wiersz Bożeny Piergi Nieznajomym na ulicy mówimy nie. Bądź ostrożny. Po ulicy chodzą różni osobnicy. Większość z nich ma dobre chęci, lecz zdarzają się natręci. Choć to czasem zabrzmi źle, miej odwagę mówić nie. Choćbyś wilczy miał apetyt, trzeba wstrzymać się niestety i od obcych jegomości nie brać nic, nawet słodkości. Wiedzieć także nie zawadzi, nie daj nigdzie się prowadzić, nawet jeśli gość przysięga, że zwyczajna to włóczęga. Towarzyskich form nie łamiesz, nawet gdy odmawiasz damie. Jesteś mądry i odważny? Wobec obcych bądź uważny.